Witaj, oto minutka z tarotem dla Ciebie. Nadchodzi czas uwolnienia Twojej duszy. Uwolnienia pod kątem blokad, które były w Tobie, czy różnych przekonań, które gdzieś tam tkwiły w Twojej podświadomości, były zapisane w Twojej podświadomości, ale nie były do końca Twoje. To były przekonanie Twoich bliskich, Twoich przodków. Uwolnisz się od tego. Będziesz czuć, że te emocje, w których jesteś teraz, to one są takie naprawdę Twoje i oczekiwania, które miałaś wobec życia, wobec różnych osób wokół ciebie, to były oczekiwania, które powstawały na bazie doświadczeń z dzieciństwa. Natomiast w tej chwili wyzbędziesz się tych oczekiwań, będziesz cieszyć się sobą, czuć miłość do siebie, do świata i będziesz czuć się wolną duszą, która stanowi o sobie, bierze odpowiedzialność za siebie, za swoje emocje, za swoje poczynania i będziesz czuć się z tym bardzo komfortowo.